Hejeczka latawce, z tej strony Atmosferra, a dzisiaj znowu realistyczne howrse. Yy, tak, bo to się czyta howrse. Yy, pomyślałam sobie, że nie wiem do końca co nagrać dzisiaj, że tak, tak w sumie aktualizacja Wysosa też nie była jakaś ciekawa. A tutaj w naszej stajni trochę się podziało, urodziły się jakiś czas temu dwa źrebaczki. Yy, no i pomyślałam sobie, że nagram właśnie realistyczne howrse. A więc u naszych koników właśnie urodziły się źrebaczki Tea i Wea. Yy, są też, to, są to również postacie z, z, z Wiedźmina. Yy, Geralt i Ciri są dorośli, Calanthe jest w ciąży, tak samo jak Ciri. Okej, sobie weźmiemy, już się zajmiemy. E, Tea... O, urosły. O, okej. No to Tea i Wea urosły. Nieważne. Także tak wygląda Tea. Wea jest też Izabe- są Izabelowaty, obydwie y, mają w genach. Geny są to tutaj są dosyć słabe, ale, ale, ale jest ok. Y, czystej rasy Connemary. Tutaj nie mają żadnych bonusów. Oprócz ośrodka jeździeckiego. No i tak sobie myślę, zabierzemy je może, ją może na w góry na pięciogodzinną wycieczkę. Teraz jak widzicie, energia spadła jej bardzo, także ją pogłaszczemy, tam damy jej marchewkę, oporządzimy. Damy jej jedzonko, możemy jej też już dać owies, ponieważ, ponieważ jest już dorosła. Możemy jeszcze na chwilkę pojechać do lasu, żeby trochę jej powiększyć tę sumę umiejętności. No i tak będzie wyglądał dzień u Tei. A to jest Wea, Izabelowata, ma tyle samo gwiazdek co jej siostra. E, I ją dzisiaj zabierzemy w las. W las ją zabierzemy, tutaj się nią zajmiemy, oporządzimy ją, damy jej owies. E, no i możemy ją zabrać teraz w góry, czyli tak jakby na odwrót. O, i ona ma teraz więcej umiejętności niż Wea, to znaczy Tea. <laughs> Mylę je trochę. E, tak. Tutaj mamy Geralta, jak wiecie, on jest jasnosiwy, w ogóle tutaj możemy go pokryć, ale to może nie teraz, bo teraz będziemy go trenować, damy mu zadania jako wycięcie lasu, pojedziemy na wytrzymałość. Oczywiście tutaj pogłaszczemy, napoimy, oporządzimy naszego konika i damy mu jeść. I te, z tego, co tu będzie, zrobimy jeszcze jeden trening, no i nakarmimy go marchewką i mieszanką.
E, teraz Wam pokażę Ciri. Tutaj Ciri jest już dorosła, jest w ciąży od dwóch miesięcy z przytulnym. Zaraz Wam pokażę, jak on wygląda. Jest to taki ogier Connemara błanej maści. Ma, ma takie statystyki. Na razie chodzi mi najbardziej o maść, a nie o statystyki, więc, więc właśnie wybrałam tego błanego konika. Dobra, no, a więc zaczniemy dzisiejszy dzień od lekcji i standardowego treningu na wytrzymałość. Oczywiście zajmiemy się nią, napoimy, oporządzimy ją i pogłaszczemy, damy jej jedzonko, pojedziemy na jeszcze jeden trening, no i damy jej marchewkę i mieszankę. E, teraz przejdziemy do Kalante. E, tak, tutaj właśnie ona jest teraz w ciąży ze źrebaczkiem rasy Connemara maści karej z koniem O, tak się nazywa. I jest w ciąży od dziesięciu miesięcy, także możemy ją za chwilę postarzyć i zobaczymy, jaki urodził się źrebaczek. Już mam dla niego nawet imię, będzie się nazywał Jaskier, tak jak e, przyjaciel poeta Geralta. No, postarzmy ją, poślimy, poślemy po weterynarza i oto jest nasz mały źrebaczek. E, zaraz wpiszemy jego imię. Jaskier. Mam nadzieję, że nie słychać klawiatury. E, Jaskier, tak. O, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobra. Mamy klasyczną uzdę. A więc Jaskier jest maści kara, e, rasa Kuckonemara e, i ma dwieście dziewięćdziesiąt pięć gwiazdek, czyli nieco chyba więcej niż Tea i Wea. Dobrze, zajmiemy się o nim oczywiście, zaopiekujemy się i, i tak, tutaj przejdziemy znowu do Kalante. No i dzisiaj chyba nie będziemy jej bardzo, jakby wiecie, yy, przemęczać, zrobimy jej tylko lekcję, oporządzimy ją. O, jest za gruba, więc nie będziemy jej niczego dawać. I damy marcheweczkę. No. I tak to będzie wśród koników. Tutaj cele nam się zrobiły, ale to później sobie sprawdzę. No. I tak to teraz będzie wyglądało. Do biura sobie zajrzymy, w schronisku pogłaszczemy sobie konika. Sprzedamy łajno. Tak. I jabłuszko. Ta uzda też na razie nie jest nam potrzebna, więc ją sprzedamy. No. Cel sobie później odznaczę. Eee, no i to by było na tyle. To nie był jakiś długi odcinek, bo, bo, bo koni jest mało. Co prawda więcej niż za ostatnim razem, bo jest Tea, Wea i Jaskier. Eee, no. Eee, tak. Tak. <laughs> A więc to chyba będzie wszystko na ten odcinek. Ja sobie osiągnięcie później sprawdzę. Nie robię tutaj tych minigierek, bo postanowiłam, że w realistycznym S S O howrse nie będziemy tego robić, bo to nie jest realistyczne.
No i tak, tak. Co tam mówią youtuberzy? Subskrybujcie kanał, lajkujcie, lajkujcie ten filmik. Tak. I, i to by było na tyle, co chciałam powiedzieć. Kolejny odcinek oczywiście w niedzielę, w przyszłym tygodniu egzaminy się skończą, bo w przyszłym tygodniu mam jeszcze egzaminy. I chyba jeszcze w następnym tygodniu mam jakieś, ale to już takie końcowe, takie mega końcowe. No i wtedy już będzie można więcej nagrywać, ale, ale tak, widzimy się w następną niedzielę. Także do następnego i cześć!